I siemanko widzowie, i w tym odcinku nareszcie mamy odcineczek z Brookhaven, bo kupiłam mój prywatny serwer, bo mi zbanowali, no ale przed tym chciałam po prostu nagrać jakiś tam odcineczek może z moimi siostrzyczkami, a tutaj widzę, że update. Wiem, że to już jest po update'cie jakby, czyli bo, bo wczoraj, przynajmniej będziecie mieli to w niedzielę, update był w piątek, więc przepraszam was bardzo. No ale i tak dla was nagrywam, więc tak, aktualizacje mamy jakieś cupcakes i compassion update, czyli mamy jak, mamy kawiarenkę, mamy dużo, dużo um, patrzę, patrzę, mamy różne takie ten, mamy różne, oj, przepraszam widzowie, bo tutaj ten, no, <laughs> po prostu e, mamy dużo rzeczy do zrobienia, więc patrzcie, ja zaraz wam pokażę, znaczy, mamy takie coś, że no mamy już takie, e, takie nowoczesne Brookhaven, no bo patrzcie, mamy tutaj takie centrum handlowe, mamy taką burgerownię, mamy taki motel, lotnisko takie przepiękne, bank, Rockstar, może w następnym update'cie może potem zmienią też tą kawiarenkę, mi się tak wydaje, no ale też może s-, y, widziałam, że są takie słuchy, że tramwaj będzie tutaj gdzieś, albo pociąg. Daycare mamy, taki, taką szkołę nowoczesną, e, szpital, e, po, policję, sklep. No i bardzo się cieszę, dla-, dlaczego dodali ten update z kawiarenką. Więc tak, teraz chodźmy. Chodźmy sobie, chodźmy sobie, chodźmy. I patrzcie, jakie to jest piękne, no bo idziemy, idziemy sobie i tutaj hop, tu mamy kawiarenkę. Tutaj są takie przepiękne okienka. Bardzo jest podobne do Berry Avenue kawiarnia. Bardzo podobna, gdzie... Albo lodziarnia, tam gdzie siostrzyczki ukradły lody. Kto nie widział, proszę obejrzeć. Takie otwarte drzwi, bo już tutaj gorąco jest, znaczy w Polsce, w Gdańsku, bo ja mieszkam w Gdańsku, no ja nie wiem, czy jest też tak gorąco, no ale ja teraz siedzę w krótkich spodenkach, no bo mi jest gorąco, no ale dobra, nieważne. Ale tu ładnie, tak różowo, patrzcie, tutaj... Aha, tutaj możemy... Praca jako... Yy, jak to się nazywa? Kawiarę. Którzy pracują w kawiarni, mi się tak wydaje. Tutaj mamy takie przepiękne stoliczki. Możemy nawet, tu jest kanapa. Tutaj możemy sobie tak zrobić, patrzcie. Yy, sieć. Yy, oj. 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 O, patrzcie, siadę, usiądę sobie, no po prostu ślicznie. Tutaj mamy babeczki. Czy zmienia? Nie ma żadnej, okej, ale tutaj, tutaj możemy zmienić kolor. Ej, fajne to. Dobra, mamy ciasto, możemy zmienić ciasto? Kolor? Też możemy, kiedyś takiego czegoś nie było, ja chyba pamiętam. Potem mamy babeczkę różową, tylko możemy wziąć jakiś inny kolor?
Nie. Ale możemy pokolorować, na przykład na niebieski. Ale to ładnie wygląda, widzowie, no po prostu. Tutaj mamy w ogóle takie coś. Co to jest? Nie można tego wziąć. A weźmy sprawdzić, czy mamy coś nowego w plecaczku. Bo na pewno jeśli update, to na pewno jest, no i... <gasps> Patrzcie, babeczka właśnie i takie coś puste. Czy jedzenie trzeba nacisnąć? Czy jak to zrobić, co? Okej. Można tutaj postawić babeczkę czy coś? Ehm, dziwne to trochę, ale okej. Ale może w propsach nam się uda postawić takie coś. Poczekajcie, widzowie. E, otworzymy sobie propsy. Bierzemy. Mm, gdzie to, gdzie to, gdzie to? Gdzieś to powinno chyba być to. O, tutaj! Mm, patrzcie, czyli możemy postawić tutaj z propsu takie, mm, takie, o już takie z tymi różnymi babeczkami. Albo możemy z, po prostu takie ten postawić. I tutaj, jeśli zrobimy coś takiego, to możemy tutaj sobie udekorować. Tak. A jeśli zrobimy coś po prostu tak, to no, no nie, no tak się nie da. Dziwne to trochę. A jeśli postawimy po prostu tak, o, patrzcie, i postawimy coś tutaj, na przykład. Ciągle będę teraz się mylić, babeczkę. Też się nie da. Trochę to dziwne, no ale dobra, nie wnikam to. Patrzcie, jakie tu ładne. Tutaj mamy taki ten do kawy, mleczko, które możemy sobie wypić w sumie. Chcę mleczko teraz. Kawusie, taka maszyna do kawy, espresso. Tutaj możemy ten, tutaj... Jeśli sobie wejdziemy, to patrzcie, tutaj możemy zobaczyć, jakie to są pyszności. <gasps> Ale to fajnie wygląda. Tutaj możemy sobie kasjować, kasjować. Zobaczmy w ogóle, jak się nazywa to. Oj, nie tu, tylko tu. Chyba to będzie na samym dole. Pastry szef, czyli jestem szefem. V I P. Nie mogę użyć V I P. No. Dobra, nieważne. A może się wtedy przebierzmy za takiego tego. Napiszę, jak się to nazywa. Poczekajcie, jak to się nazywało? Pastry. Napiszę pastry... Yy, pastry szef może? Zobaczymy, co nam wyjdzie. Takie. A, bo to takie ten. Okej, to może takie. Nie no, takie mi się wydaje, że lepsze. Zapiszemy pastry szef. Ej, to ładnie wygląda. I coś tutaj napiszę może pa, właśnie pastry szef.
Oj, źle napisałam. Patrzcie, to będzie idealnego do mojego stroju. I może zaproszę jakąś widzkę tutaj i zobaczymy, jaka będzie jej reakcja, więc zaraz się zobaczymy. No cóż, widzowie, już mam tutaj pierwszą klientkę. Już napisałam dzień dobry. Co by pani, co by pani dzisiaj chciała? Jestem tu w ogóle pierwszy raz, więc napiszę. Dzień dobry. Ja bym chciała zamówić babeczkę i kawę. Mhm, dobrze, babeczkę. A jaką <laughs> babeczkę? No bo mamy dużo do wyboru. Patrz, patrz, niech pani zobaczy, tutaj mamy i ciasta, i pączki babeczki. Ja ta z lukrem, dobrze. O, dobra. E, wcale ją jadą. Dobra, ta. Dobra, jakiego koloru? No dobra, wezmę, dam może taki ten, bo bardzo pani, do pani pasuje. Proszę bardzo, dla pani babeczka i kawusia. Dobra, tutaj trzeba wziąć mleczko. O, dobra. Ek, ek. Coś tutaj trzeba zrobić. Okej. <laughs> O, o, okej. Oj, o. Mm, a, o, o, dobra. Pani kawusia gotowa, proszę bardzo. Poproszę, poproszę, dwadzieścia dwa. Dziękuję bardzo, pyszne. O, proszę bardzo. Hehehe. Kupiliśmy w innym sklepie. <laughs> Ale nieważne. <laughs> Dobra, nie, dobra. O, pieniążki. O, dziękuję bardzo. Patrzcie, jaka jestem bogata. Tak jest, tyle. <laughs> Proszę bardzo, do widzenia. Dziękuję, do widzenia. <laughs> Dobrze, widzowie, a teraz, jeśli już byliśmy i ten, to może od razu z tą widzką i sprawdzimy te. No to może się przybiorę. No to... Yy, <laughs> no to teraz może rowery, rowery ten sprawdźmy. Chodźmy, Wicka, bo ten, od razu patrzcie, no bo rowery są nowe, patrzcie, jakie ładne. Czekajcie, mamy takie, o, siadaj do mnie, bo tu właśnie na dwójkę jest, dawaj. Dobrze, fajnie. I teraz możemy jechać. Ej, ona też wtedy pedałuje. Ej, fajne, ej. Pokolorujemy może na różowy. Ej, fajnie to wygląda, patrzcie, ej. Czekajcie, czy my? Nie. Nie, nie, my nie. Tak, ale... <laughs> Patrzcie! Ale fajnie, możemy jeszcze sobie zwiększyć. Ale jazda! <laughs> E, no, fajnie to wygląda, tak razem sobie po ten... Bardzo ładnie... A! A! Bardzo fajnie to wygląda razem. Patrzcie, jak fajnie. Poczekajcie, stańmy sobie. O, patrzcie, jak ładnie. Poczekajcie. O, pójść. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. I patrz, o! O! Patrzcie, jak fajnie. Ona teraz nie ten. Ej, fajne, no bo tam tutaj jeszcze jest taki rowerek z takim tym. Ej, fajnie to też wygląda. Patrzcie, jak ja siedzę sobie, a Wicka mnie ten. Ej, fajnie, fajne to.
Fajne to! O, jeszcze na kolor taki fioletowo-różowy. To po prostu przepięknie. Ja sobie jeszcze babeczkę sobie zjem. <laughs> Dobra, nieważne. Mleczko, kawa, pieniążki. A pieniążki mogą sobie zostawić, no ale dobra. <laughs> Ale fajna przejażdżka, naprawdę bardzo fajna. Niedługo trzeba będzie mój strój zmienić na ten. E, co się z tobą stało? Ej. A! Co się z tobą stało? Dawaj, siadaj do mnie. O, co tam jest? Coś mi się stało z nogami. Właśnie widzę, jadę do ciebie. Ej, patrzcie, bo to jakby nie jest rower, tylko bo to jest jakby auto i tutaj można sobie prędkość zmienić. No, kolorek to tak, dobra. Tutaj możemy... Nawet możemy to podpalić! Ja nie mogę! Aha. A można tutaj zmienić prędkość na siedemdziesiąt, bo to jest moja... ten. Ja sobie potem kupię większą prędkość i możemy sobie po prostu jeździć taką prędkością na rowerze. Patrzcie, jak nam nogi ruszają. A! Aha. To ciekawe bardzo. Patrzcie, ale super, tak. Bardzo fajnie, ale to bardzo mnie... O, muzyczka za sto dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, to ciekawe. U! Oj. To może wybikuję. Coś tam ciągle do mnie piszą. Okej. Wow, latamy! <laughs> Ale fajnie, ej, no fajny ten update. Bardzo mi się podoba. Możemy tak sobie... Hmm, czy moje siostrzyczki by się tutaj zmieściły? Ja, Ola, Jagódka, Nikola i jeszcze tutaj ktoś i tutaj może no, też usiąść. Na przykład um, kuzynki. No, kuzynki jeszcze i może jeszcze potem będzie młodsze ich rodzeństwo, kuzynki i młodsze rodzeństwo, to w ogóle będzie duża rodzinka, widzowie. No cóż, dzięki ci, dziękuję ci bardzo, że ze mną sprawdziłaś ten update. <laughs> O, pozdrawiam ciebie. Mm, Mela Smile, no. Więc bardzo fajny update, subskrybujcie kanał, dajcie łapeczkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!